Kryzys. Słowo coraz częściej wypowiadane przez lokalnych przedsiębiorców. Wstrzymanie imprez kulturalnych, ograniczenia w sprzedaży i kontaktach społecznych powodują straty finansowe dla wielu podmiotów.
Dzień dobry, restauracja Uśmiech, w czym mogę pomóc?
Restauracja Uśmiech w Jelczu-Laskowicach obecnie może oferować tylko posiłki na dowóz.
Na pewno jest to dużo mniej, obroty spadły o ponad 60%. Odwołane są wszystkie imprezy, wszystkie uroczystości, komunie. Musieliśmy zredukować parę etatów. No nie wiadomo, co będzie dalej.
Znaków zapytania jest coraz więcej. Firma reklamowa Artgraf z Jelcza-Laskowic silnie rozwija się nie tylko na lokalnym rynku. Miała zaplanowanych wiele kontraktów zagranicznych. Niestety stan epidemii na świecie i zmniejszenie zapotrzebowania na produkty designerskie spowodował konkretne zatrzymanie rozwoju firmy.
W ciągu kilku dni jesteśmy postawieni pod ścianą. Jest wizja stracenia tego, na co pracowaliśmy właściwie całe życie, bo wywodzimy się ze środowisk artystycznych. W lutym byliśmy w Meksyku jako firma, która dla Jaguara oklejała auta. Mieliśmy być w Chinach, teraz w Rzymie, później w Nowym Jorku i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie zlecenia mamy odwołane. Umowy zostały rozwiązane.
A perspektywa przyszłości wciąż jest niewiadoma. Z podobnym problemem styka się zespół KS Akana Orzeł Futsal Jelcz-Laskowice, który również traci przez wstrzymanie rozgrywek i odwołanie spotkań ligowych. By zmniejszyć straty, klub zaproponował sprzedaż wirtualnych biletów.
Akcja z wirtualnym biletem, czyli takim voucherem można powiedzieć, który zostanie spożytkowany na klub w tych trudnych czasach, a nasi kibice, którzy nabędą taki voucher, będą mogli wziąć udział w fajnych losowaniu, fajnych nagród, karnetów, koszulek. Każdy voucher można wymienić na jeden bilet w nowym sezonie albo w sezonie, który możliwe będzie dokończony.
Niestety biletów jeszcze nie sprzedano zbyt wiele, dlatego zachęcamy do wsparcia. Pływalnia miejska wakacyjną przerwę technologiczną wykorzystała w marcu. Wkrótce basen zacznie notować straty.
Jesteśmy w tej chwili odcięci zupełnie od środków finansowych. Nie wiem, czy to się też nie skończy później wzrostem cen biletów też na basenie.
Ograniczenia związane z pandemią nie wiadomo kiedy się zakończą. Pływalnię ratuje wsparcie finansowe z Urzędu Miejskiego, który dodatkowo chce wyjść naprzeciw potrzebom. Aktualnie pracuje nad wprowadzeniem udogodnień dla mieszkańców i przedsiębiorców dotkniętych kryzysem, jako uzupełnienie rządowej tarczy antykryzysowej.
Burmistrz może, jak prawo na to będzie pozwalało, odstąpić od podatku od nieruchomości, bo tu jest organem podatkowym, czy jeżeli chodzi o czynsze dla wynajmowanych powierzchni komunalnych, taka pomoc jest możliwa i będzie pewnie realizowana.
My jako mieszkańcy również możemy pomóc.
Nie wiadomo, jak to długo będzie trwało, nie wiadomo, ile przedsiębiorstw dosięgnie, bo niektóre funkcjonują, niektóre funkcjonują bardzo dobrze, natomiast są takie, które już upadły albo upadną.
Warto wspierać swoje lokalne firmy, zarówno nas, jak i wszystkich wokoło, no bo bez klientów na pewno nie przetrwamy.